No, siemano wariaty, ja jestem Pain i witam was po takiej malutkiej przerwie na moim kanale. A przerwie spowodowanej tym, iż można powiedzieć, że po prostu dopadło mnie życie. I osoby, które śledzą mnie czy na Facebooku, czy na Instagramie, raczej wiedzą, czym mniej więcej była spowodowana ta przerwa. Ale zakładam również, że spora część z oglądających mnie na YouTubie no nie śledzi moich socjalek. Jeżeli chcecie to zmienić, to wszystkie linki właśnie do Facebooka czy Instagrama znajdziecie w opisie tego filmu. Mniejsza. Ale też poczułem, że wypadałoby wam powiedzieć, czemu na kanale się ostatnio nic nie pojawiało. Otóż, jak wspomniałem, po prostu trochę mnie dopadło życie, a nowa praca, która mnie strasznie wyłącza z jakiegokolwiek działania, czy też życia prywatnego. O ile sama praca jest naprawdę spoko, no cieszę się, że ją znalazłem, cieszę się, że ją mam, bo może nie robię z giereczkami już, niestety, stety, niestety, a tak wróciłem do działania w handlu. Kompletnie inna branża, działam sobie od zera w nowym temacie, ale jest to handel, czyli jest to powiedzmy branża, która mnie naprawdę jara, jest to coś, co mnie bardzo interesuje, ciekawi, napędza do dalszego działania, a jest to, że tak powiem, mój żywioł. A tylko, że przez to, że ja wszedłem w, niby wiecie, zrobiłem prawie 4 lata w handlu, w gierkach, teraz robię dalej w handlu, tylko że w czymś innym. Tak handel handlem, ale jednak wchodzenie w nową branżę wymaga od człowieka włożenia masy, masy czasu prywatnego, żeby właśnie się wdrożyć w nowy temat, w nową branżę, poznać ją, bo ja, wiecie, jak zaczynałem pracę w giereczkach, czy ogólnie pracowałem sobie w sklepie z grami, to wyglądało mniej więcej tak, że ja przychodziłem do pracy, robiłem co miałem robić i wracałem do domu i po pracy już miałem powiedzmy czas dla siebie, tak? Nie musiałem się w żaden sposób doszkalać, nie musiałem sobie za bardzo czytać, a czy ja wiem o produktach, czy o branży, po prostu tym żyłem, tym się interesowałem, tym się jarałem cały czas. Natomiast teraz, jako że wszedłem sobie w kompletnie inną branżę, to ja mój czas prywatny stety, niestety muszę jednak, znaczy muszę, powinienem poświęcać właśnie na jakieś szkolenia. Mam naprawdę dużo materiałów, które muszę przerobić, jest naprawdę od cholery, a ich cały czas tylko ich ilość się powiększa. To nie jest tak, że ja sobie coś tam poogarniam, poczytam, już będzie spoko. No nie, tego cały jest coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej materiałów do ogarnięcia, bo jednak wszedłem w dość, nie chcę powiedzieć ciężką branżę, znaczy w sumie to jest dość ciężka branża, która od kompletnego laika na starcie wymaga, to jest naprawdę, potrafi człowieka przytłoczyć ta ilość wiedzy, jaką trzeba opanować. A dlatego też i czy to na kanale, czy na socjalkach działo się stosunkowo niewiele, a właśnie przez to, że musiałem po prostu doszkalać do pracy. W sumie dalej się doszkalam do pracy, a plus jednak ja naprawdę dużo pracuję. A już nie powiem wam dokładnie, ile to godzinowo wyszło, ale naprawdę mam sporą ilość godzin w ciągu miesiąca, a zdarza się, że ja mam powiedzmy dzień wolnego, parę dni pracy, dzień wolnego. A czy wiadomo, nie robię po 24 godziny, ale jednak człowiek wraca zmęczony do domu, chce sobie odpocząć, też się doszkolić z pewnych tematów. Od tego czasu dla siebie, czy właśnie na YouTubki, no za dużo niestety nie miałem. Stąd też po części ta przerwa wystąpiła, ale to już powoli już się ogarniam z tym. A dwa, no jednak, może nie wchodzę za bardzo w szczegóły, ale troszkę rzeczy, które się za mną ciągnęły od zeszłego roku, czyli od roku, którego no nie chcę pamiętać, a niestety dalej się ciągnęły za mną, ciągną się dalej za mną. Ciągle miałem sporo, Nieprzyjemnego kina na głowie, doszło jeszcze parę chorych problemów, chorych tematów, ale powiedzmy, że ten mały okres przerwy, jaką mieliśmy na kanale, mniej więcej udało mi się ogarnąć parę tematów w taki sposób, że po prostu przyzwyczajam się, że one gdzieś tam obok są, a to nie jest tak, że muszę się kolejnymi problemami zajmować cały czas. Ale tak, teraz sądzę, że jestem już w stanie tym kanałem troszeczkę bardziej zająć, już wiecie, no to przerwa, no i chyba nie muszę tłumaczyć, po prostu życie. Raczej rozumiecie, o co chodzi. Ale tak, sądzę, że możemy już sobie w miarę normalnie wrócić do działania, aczkolwiek to normalnie też nie jest takie tempo, jakie mieliśmy wcześniej. Bo jeżeli śledzicie mój kanał od dłuższego czasu, to wiecie, że ja w pewnym momencie narzuciłem sobie tempo 2-3 filmów na tydzień. Że sobie wlatywał film we wtorek, czasami wlatywało coś w czwartek, no i wlatywał sobie film w sobotę. Czyli 3 filmy na tydzień raczej starałem się wrzucać. A tylko niestety, no teraz przez natłok obowiązków życia, a nie jestem w stanie tego tempa utrzymać. Też przyznam, że no nie bardzo mam siłę a tak wypuszczać kolejne filmy, kolejne filmy, jakkolwiek dbać o ich jakąkolwiek jakość. A dlatego też wraz z tym vlogiem troszkę zmniejszamy tempo. Otóż filmy będą się pojawiać na pewno jeden w ciągu tygodnia, może czasami uda się 2 filmy w ciągu tygodnia wypuścić, ale też sądzę, że to po pierwsze sprawi, że no ja będę miał więcej czasu dla siebie na ogarnianie swoich rzeczy, swojego życia. Dwa, to też sprawi, że się jakoś nie wypalę za bardzo. Nie chcę powiedzieć, że się wypalałem, ale po prostu jednak wypuszczanie 3 filmów w ciągu tygodnia troszeczkę sprawiało, że w momencie nie tyle co miałem dość, co to było już troszkę uciążliwe, bo też pamiętajmy, że ja YouTubki robię tak czysto hobbystycznie, czysto z pasji, a nie zarobkowo absolutnie, więc jednak tak silenie się na te 3 filmy w tygodniu w pewnym momencie stało się męczące, więc też to mi da troszkę spokoju, troszkę więcej czasu dla mnie, a żebym mógł sobie odpoczywać od tego. Plus dodatkowo mam nadzieję, że wiecie, jeden film w tygodniu teoretycznie będę miał więcej czasu, żeby go dopracować, dłużej na nim posiedzieć. Mam nadzieję, że to jakoś pozytywnie na jakość wpłynie. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. A że jednak człowiek się musi w pewnym momencie skupić swojego życia na pracy zarobkowej, na prawdziwym życiu, a jednak YouTubki sobie, czy tam jakieś inne zainteresowania, hobby odstawić troszkę na dalszy plan, zajmować się w tym faktycznie w wolnym czasie, kiedy faktycznie ma to siłę, chęć, kiedy mu to sprawia przyjemność. No ale co, chciałem was po prostu poinformować, co się działo, że się nic na kanale nie działo, co się będzie działo dalej. W ogóle sorry, że głos mi wysiada, ale to przez to, że dosłownie parę dni temu byłem na koncercie i udało mi się pod całą scenę dopchać i wiecie, jak to na koncertach pod całą sceną bywa. Przez godzinę człowiek sobie kompletnie zdziera gardło. O ile teraz jeszcze jest spoko, tak wczoraj mówiłem jak kompletny kastrat. To było piękne. Ale tak, tak to co, to chyba byłoby na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, czy cokolwiek chcecie wiedzieć, to Strefa komentarzy jest jak najbardziej wasza, chętnie wam poodpisuję. A tak to co, zachęcam do dalszego śledzenia kanału, bo trochę fajnych tematów mam przygotowanych. Z pewnością sobie niedługo omówimy komiks Horizon Zero Dawn, który miałem nieprzyjemność czytać. Omówimy sobie betę Diablo 2, którą miałem nieprzyjemność absolutnie ogrywać. A czy też wleci vlog, gdzie opowiem wam o mojej przygodzie z pewnym polskim sklepem na literę U, którego serdecznie nie polecam, bo to, co oni odwalają, to, co oni odwalili ostatnio, to już było masakryczne kino. Ale tak, z pewnością również sobie jakieś gierki będziemy omawiać, jak to miało miejsce wcześniej, ale troszkę się na kanale pozmienia, mówię, ta częstotliwość niestety musi się zmniejszyć. Sorry życie, ale dalej sobie zajawkowo, mam nadzieję, będziemy działać. No a czy poza tym mam wam coś jeszcze do powiedzenia? Chyba nie, poza tym, że wiecie, na przykład teraz ze sobą mówię, że nie mam za bardzo czasu dla siebie, bo praca, praca i tak dalej. Ale teraz miałem na przykład 2 dni wolnego. Dzisiaj, kiedy to nagrywam, czyli 7 września i jutro 8 września mam wolne. Nie wiem, kiedy ten vlog leci na kanał, ale 7-8 września miałem wolne, mam wolne. Tylko tak, dzisiaj się obudziłem po paru dniach pracy. Przed południem już się ogarnąłem, wstałem i nagle jeb, muszę coś ogarnąć na mieście. Jeb, jeb, jakieś pranie, jakieś zmywanie, wiecie, obowiązki domowe, coś tam poodkurzać. I nagle jest wieczór. A nagle się tak kompletnie z tyłka zgadałem dzisiaj, że jutro, czyli 8 września, jadę do Warszawy zrobić sobie tatuaż. Więc wiecie, kolejny dzień z życia wyjęty, kolejny dzień, który mógł poświęcić na nagrywanie czegoś, montowanie, niestety idzie. Byłem na koncercie, jak wam wspomniałem ostatnio, też poszedł dzień, który mógłby pójść na nagrywki. No niestety, jednak życie to jest sztuka wyboru, trzeba wybierać czasami. Człowiek chce się rozerwać, czy chce sobie coś ponagrywać. No ale mówię, mam nadzieję, że jednak tempo jeden film na tydzień spokojnie dam radę ogarnąć i spokojnie będziemy sobie działać dalej. No a tak to co? Mówię, mam nadzieję, że dalej tu chcecie być, dalej chcecie śledzić to, co sobie w internecie robię, bo ja tutaj bardzo chcę <laughs> dalej dla was tworzyć. Mówię, dalej mi to, bo ale jestem rozczochrany, dalej mi to ogromną przyjemność sprawia, więc mam nadzieję, że będziemy sobie działać dalej. No a tak to co, miał być taki szybki, informacyjny vlog, wychodzi już około 10 minut, więc będziemy to kończyć. Mówię, macie jakieś pytania, sekcja komentarzy należy do was. Zapraszam również na fanpage'a czy na Instagramy. Wszystko macie w opisie tego materiału. A tak to co, ja wam już pięknie dziękuję za uwagę. I co? A, jeszcze jedno! A, stop! Jeszcze jedno! Live'y, bo się tak napalałem parę razy, że będziemy sobie live'y dalej robić. Nie wiem, co z tymi streamami aktualnie będzie, bo mówię, czasowo nie wyrabiam. Ale jak coś, to o wszystkim będę informować na moich socjalkach, Facebook, Instagram. Więc tak, raz jeszcze, dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Miłego wariaty.